Yo, siemanko, z tej strony witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sobie zagram z Tomkiem.
Który gra właśnie. Ja też nagrywam.
<laughs> To elo. Przepraszam cię, czekaj.
Dobra,
Ja patrzę, bo ja patrzę. Co grasz?
O nie.
O, długo grasz.
Aha.
Widzę.
Gejem. Dobra.
Ja myślałam, że oni się zateamowali.
Chłopie, ja gram na duo.
Ale tylko tak myślałem.
Ej, a wiesz, że Stu jest silniejszy, raczej słabszy od Gale'a? Czwarte miejsce już. Dobra.
Siema, gramy w ligę.
Aha, gramy Ligę Mocy.
Czekaj, tak ja muszę sobie postać.
Musisz jeszcze jakiegoś członka dodać.
To ja nie wiem, czy ktoś... Nie wiem.
No jakiegoś randoma. Bo ja chcę być
Nie ma nikogo.
brąz trzeci. I tak będzie jasne. O, już jest.
To musi zmienić.
Dobra, lecimy, gramy. Gramy Ligę Mocy.
To B.
Chłopie! No. O nie, ja nie lubię tej mapy.
Ja też nie lubię.
Jesteś liderem drużyny. Możesz zablokować jakąś postać. No z tych! No i jeszcze raz musisz wcisnąć. No chłopie, w tą samą postać, no. Okej. Okay. Zablokował Stu. Nie wiem, kogo wziąć. Biorę Jackie. Barley'a, Barley. Barley tu. Dobra. I teraz ty musisz wcisnąć ten sam. Trochę nie ogarniasz jeszcze, nie?
Nie.
Jakiej wychodzi? Coś nam wychodzi.
To będą dwie rundy do wygrania. Jak wygramy i będzie remis drugiej rundy, no to jeszcze jedna będzie. Lecimy. O nie, Jackie! Ona jest na mocy 10.
Cholera.
No to przegraną mamy. Jeszcze ten Dynamike czeka z bombą.
Ja nie lubię gorącej strefy. Ja w ogóle nie.
Ja też.
Gorąca strefa jest gówniana. Mogę się sobie leczyć.
Ej, nie mów przekleństw na filmie moim.
No to sorry.
Jackie, chyba ci się coś nie poszczęściło.
Mogę wziąć Dynamite.
Masz się ten kapitan leczyć, jak rzucę. Oni już mają 80%. Wow. Wow, naprawdę wow.
Chłopie. Ty się ze mną nie teamuj. Ten się chce ze mną teamować. Załatwię tamtego Rico.
Uważaj. Ja najbardziej nienawidzę oblężenia. A najbardziej lubię chyba piłkę nożną. Zadymę.
Kasę gdzieś łazi. Uwaga.
Kurde! Ile minut już trwa?
Siema. Siema. Jestem ośmiobito.
7 minut już.
Jestem ośmiobito. Mam 480 HP i na 480 HP go załatwiłem.
Ej, dobra, może to nie będzie live, ale robię odcinek pół godziny. No chłopie,
Oż. Taki chłop.
wygrywamy.
Powiem chłopie. Tak chłopie sobie robię. Chłopie sobie robię.
Co biedy na Majku, głupi.
Ty
No i zabił mnie chłop.
gówniany chłop. Uciekam przed nim.
Jakim cudem oni mają teraz więcej? Musimy to wygrać. Nie, bo mogą tu nam przejąć.
Dobra, wygramy.
Właśnie.
Wygramy.
No.
PogJump.
Pog. Pog.
Jeszcze jest decydująca.
No.
Decydująca runda.
Ej, wszyscy lećmy na tą na trzecią. Dostajemy po plus pucharku.
To się nie dostaje pucharków, wiesz?
Mhm.
No.
Co się dostanie?
Tylko na koniec sezonu Star Pointsy, wiesz, jakie te różowe.
O.
Ja nie mogę trafić tej głupiej Jackie. I teraz ją mocno trafię chyba. Dobra. Aha, ale mocno ją trafiłem, to naprawdę.
Ale mnie obił.
Już nie żyję.
No ale my przegramy.
Porzuciłem ją ulta. Ej, bez jaj. Nie gadaj. No to przegramy.
Nie przegramy. No to jeszcze nam.
Musimy tu nadal być. Przejęli, przegramy. Bo przejęli. Jedna osoba nas ogląda.
Właśnie.
Dobrze. Co? Z kamerka Jack. Lecimy szybko na ich strefę. O nie, zabił. No to fajnie. Przegramy.
O kurde.
No. Ajajaj. Nie chcę grać tej ligi masz. No, Ej, zobacz, jakie masz misje.
Ja też nie. Dobra, czekaj. Biorę duo.
Odszedł ziomek. No i dobrze, bo nie gra źle. Było gramy, nie?
No. Też nie.
Dawaj, jakie masz misje, no. Pokazuj.
Czekaj, patrzę.
Widzą swoim. O ja.
Okej. Gorąco
Nie dawaj,
Ostatnie duo. I biorę, czekaj, czekaj.
Colta może. A nie, Jessie, Jessie, Jessie.
Czekaj, najpierw wezmę Colta. Robię zadanie do Colta.
Dobra. Jest, nie wiem. Stu. Czy tam stół?
<laughs> 100. Tu czy to 100?
Nie wiem, jak na nią mówić. Raczej nie wiem.
100 na przykład.
Przepraszam.
100.
Dobra, ty bierz? Ja strzelam. Ja będę strzelał.
Dobra, chłopie, Stu jest OP.
Chłopie. Os.
Pomagam ci. Dobra, ładnie.
Max. Max.
Max będzie wkurzający.
No właśnie.
Teraz podjeżdżam ją.
Nie.
Ratuj, ratuj, ratuj.
To chyba ty mnie ratuj.
Uciekamy, uciekamy!
Uff.
Alleluja.
Tam coś do Barleya.
A w ogóle pod tym filmem wbijcie, nie wiem, z 5 łapek w górę.
Pomóż mi z Barleyem.
Będę zachwycony. Z 5 łapkami w górę. Serio.
No mogłeś mnie zostawić.
Trudno. Tak to bym Tik mnie mocno obił. Już nie żyje.
No nie żyję. O,
Dobra, Tik umarł. Drugie miejsce na bank. Nic już nie zdziała. Chłop idzie z trzema power cubesami, czy tam z dwoma na 10.
ja mam, zobacz, ile ja mam.
No, ogromnie.
Gramy. Gramy.
Dobra.
Jeszcze raz. Jak się ma emisję, to tak się robi. Prawda? Ale chociaż do jeszcze. Ja mam jeszcze to zadanie. Że sobie siedzę w krzaku.
Dobra. Jak tam u ciebie?
Ej, wiesz co ja zawsze robię na przykład? Wiesz co ja zawsze robię? Tomar! Tomar nas prześladuje.
Ej, a wiesz co?
No.
Grałem przedwczoraj z Stu, nie? I ukryłem się bardzo w ciekawym rogu krzaku, nie? I wiesz co? Były trzy osoby łącznie ze mną, nie? I Byron zabił Karla, nie? Były już dwie osoby, nie? Raczej Karl zabił Byrona, ale Byron jeszcze rzucił na Karla tą trutkę i miałem pierwsze miejsce, bo Byron zabił Karla tą trutką. <laughs> Dawaj, cały czas kampimy tu.
A wiesz, co mi się stało?
No.
Bo ja zawsze, wiesz co robię na solo?
No.
Że kampię się w krzakach, jak jest starcie, to ja wtedy ginę.
Dawaj, raszujemy go!
To ja wtedy wiesz co robię?
Dobrze, uciekaj, uciekaj! O nie, umrzesz.
To wiesz co ja wtedy robię?
No.
Jak jest starcie, to ja wtedy idę do burzy, żeby mieć drugie miejsce. Żeby mieć ten jeszcze. Albo w nich nawalam. Ale w sumie to.
Jeszcze zrobimy.
Muszę jeszcze.
Zagraj ponownie. Ciągle zagraj ponownie, no.
No.
Ja myślę, że trwa 15 minut.
A mój trwa nie. Nie no.
Nie ma co z nimi walczyć.
No to nie wiem.
Kurczę. Co to jest?
Śmieciura.
Zapomniałeś, że bije przez ścianę.
No tak. <laughs> Zapomniałem, że bije przez ścianę. <laughs> Muszę być bardzo...
Tylko nie wierć się na filmie, bo będzie beka.
<laughs>
Jeśli wiercisz, jak chcesz na filmie.
Ale ja nie mam kamery włączonej goście.
Ja też. No chłopie, rozwalaj skrzynki! Ja tu jestem sam na środku. Co to było?
Zapomniał gościu.
Teraz jeszcze możemy zrobić 1v1. Co?
Co?
Możemy zrobić 1v1, jeżeli nas zmieni. Co?
No może.
Tak? Dobra, to po tej gierce robimy.
Nie.
Nie?
Nie.
Ale zrobimy, dobra?
Ale później.
Mhm. No elo.
1v1.
No co tam?
1v. Pomóż.
Kurde. To może ja zmienię postać.
Dobra.
Skrzynka. Nowa postać, nowa postać. Nie ma. O.
Mi zawsze nie wypada. Ja nie mam szczęścia. Gościu.
Biorę do albo nie Rico. To taki Rico jest.
A ja biorę...
Gini.
No nie. Ja się dogaduję.
Mhm.
Może pan.
Pan Sram. Marston.
Powiedz od tyłu Mars sram.
No, Sram.
<laughs> Ej, to było takie jedno TikToka fajne. Że Dawid tak mówi do swojej kuzynki, czy do kogoś, to mówi, powiedz Mars, on tak nagrywa, że to od tyłu tak idzie i to wyszło sram.
Ale spoko ten Rico nawet. Bardzo mocny. Moim zdaniem jest mocniejszy od Colta. Nie wiem czemu.
Kurde!
Ale Win to jest po mnie. No.
Dlaczego ja nie mam?
Nienawidzę grać przeciwko Amber. Nienawidzę.
Ja też nienawidzę. Chyba na serio wezmę Gina.
To ja biorę, bo wiem, czy to będzie dobry pomysł. Co? Lecimy!
Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, bo mam 9%. Widzimy się w kolejnym odcinku. I zostawcie suba i łapę w górę. Cześć.